Witam Ciebie bardzo serdecznie w kolejnym podcaście na moim kanale. Dla nowo przybyłych subskrybentów, ja nazywam się Magdalena Juchniewicz, jestem autorką tego miejsca. Na co dzień pracuję z Wami podczas sesji online, spotykam się podczas wykładów, webinarów, szkoleń. Jestem autorką książek i dzisiaj przychodzę z takim tematem w związku z pewnym wydarzeniem, które ma miejsce, a mianowicie dziś są moje urodziny. I postanowiłam sobie od jakiegoś czasu, że mając możliwość wyboru tematów, z którymi przychodzę tutaj do Ciebie, z reguły jest tak, że te tematy są wybierane i są odpowiedzią na to, co gra, że tak powiem, w Waszych sercach, w Waszych duszach, czego potrzebujecie. Tematy są też zwieńczeniem również moich obserwacji podczas codziennej pracy, ale też wcześniej tematy były po prostu zapotrzebowaniem tego, z czym ludzie nie umieli sobie poradzić lub potrzebowali wsparcia. I dzisiaj jest taki przełomowy dzień, ponieważ takim kolejnym kawałkiem, myślę sobie sporym w całym procesie uzdrawiania i takiego dążenia do tego, żeby życie osoby z cechą wysokiej wrażliwości, osoby, która na przykład dotkliwie została straumatyzowana po relacji z osobą narcystyczną, no jakby jest też taki kolejny etap, w którym człowiek ma takie poczucie, że żałuje. Żałuje osoba wielu rzeczy, żałuje tego, że nie była wcześniej mądrzejsza, żałuje tego, że minęło tak wiele lat i że wcześniej tego nie skończyła, czego doświadczała. I jest, sama słyszysz, że jest w tym tak bardzo dużo żalu, bardzo często jest też takiej złości, gniewu i takiego poczucia straty. A ja dzisiaj przychodzę w tym podcaście z czymś takim, z taką propozycją zupełnie czegoś przełomowego, a mianowicie zastanawiałam się nad tym, czy właśnie przygotować rady dla młodszej wersji mnie, ze względu na moje urodziny i na następne lata i tego, co mam w planach w kontekście nawet pracy z wami i przygotowywania wszystkich projektów na gruncie zawodowym, ponieważ zawsze to mówię i zawsze to będę powtarzać, że moja praca to jest nie tylko praca, ale też pasja. Mam ten przywilej że od wielu lat pracuję z ludźmi, których uwielbiam, z którymi jest mi po drodze. Grupa osób z cechą wysokiej wrażliwości to jest grupa, z którą pracuję od lat. Sama mogę powiedzieć, że wrażliwość w moim przypadku jest na bardzo wysokim poziomie i przeszła, że tak powiem, różnego rodzaju szturmy, huragany i doświadczenia, które spowodowały, że dzisiaj mogę spokojnie powiedzieć, że rozumiem, bardzo często rozumiem, albo przynajmniej staram się zrozumieć, co czujesz, jak czujesz i jak bardzo wrażliwość potrafi boleć, kiedy nie jest zaopiekowana. I ta wersja pierwsza tego tam pomysłu na ten dzisiejszy podcast, czyli rady dla młodszej mnie, była całkiem interesująca, muszę powiedzieć. Całkiem taka inspirująca, ale sobie pomyślałam, że co mi to da, że będę radzić swojej młodszej wersji, skoro już tej wersji nie ma. Nie cofnę tych dekad, nie cofnę tych doświadczeń, nie cofnę tego wszystkiego, co się wydarzyło. Co więcej, dzisiaj mogę spokojnie powiedzieć, mimo tego, że bywa różnie, i to też jest taka odpowiedź na jedno z pytań ostatnio mojej klientki, która mi zadała pytanie, czy ja nigdy nie mam momentów zawahania, albo czy nie dotyka mnie na przykład wewnętrzny krytyk albo sabotażysta. Oczywiście tak, dlatego że jestem tak samo jak ty człowiekiem z krwi i kości, przynajmniej tak mi się wydaje. <laughs> I różne doświadczenia w życiu i w codzienności mam z ludźmi na gruncie i zawodowym, i prywatnym. Więc to nie jest tak, że są takie sytuacje mi nieznane. Więc ta mała modyfikacja tego dzisiejszego podcastu polega na tym, że przygotowałam sobie takie podsumowanie wszystkiego tego, z czym i takie refleksje, z którymi chciałabym iść w dalsze dekady mojego życia. Czyli rady dla mnie na przyszłość. Co ty na to? W tym momencie właśnie, jeżeli masz taką możliwość, jeżeli nie, to pamiętaj, że zawsze możesz sobie odsłuchać ten podcast i wrócić do tego. Zapraszam Ciebie do tego, żebyś sobie wygodnie usiadła w jakimś swoim ulubionym miejscu, z kartką papieru albo ze swoim ulubionym notesem i zastanowiła się na spokojnie właśnie. Być może ja to, co przygotowałam, też będzie dla Ciebie jakąś inspiracją, być może któryś z tych punktów Ciebie również zatrzyma. Czego chciałabyś życzyć sobie na przyszłość, na te następne lata życia? Wiecie, dlaczego Tak ważnym wydał mi się ta modyfikacja, wydała mi się i przekazanie tego, i żeby właśnie podzielić się z Tobą. Dlatego, że ludzie tak bardzo skupiają się na tym, czego nie mają. Ludzie tak bardzo stają w procesach swoich i nie dokonują zmian ze strachu i lęku, bo nie wierzą w to, że może być lepiej. Nawet boją się czasem, co jest zrozumiałe oczywiście, boją się czasem coś zaplanować, sabotują własne pomysły, boją się, że to nie wyjdzie. I zobaczycie sobie po mojej liście, usłyszycie też, że jest wiele takich punktów, z którymi warto się skonfrontować, z którymi warto porozmawiać nawet, ponegocjować, zastanowić się, czy ten punkt jest, jeżeli na przykład ten punkt dalej ciebie dotyczy, czy on jest dalej aktualny. Dlaczego? Bo życie i tak będzie się toczyło dalej. Zmiany i tak będą taką częścią naszego życia, takim kawałkiem, bez względu na to, gdzie jesteś. Mało tego, takie zastanawianie się nad tym, co by było, gdyby, jak mogłam tyle lat poświęcić na przykład narcyzowi i nie odejść, jak bardzo byłoby to moje życie inne, gdybym nie posiadała cechy wysokiej wrażliwości. Bardzo zależało mi też na tym, żeby w tym podsumowaniu i w tych radach odnieść się do tego też, o czym my tutaj mówimy, dlatego że jestem osobą z cechą wysokiej wrażliwości. Jestem osobą, która wiele, wiele, wiele lat miała doświadczenia z osobami toksycznymi, narcystycznymi. Pracuję od wielu lat z osobami z cechą wysokiej wrażliwości, zarówno z mężczyznami, jak i kobietami, więc tych doświadczeń mam sporo i wydaje mi się, że będzie nam po prostu łatwiej i bardziej będzie przydatny ten podcast, jeżeli odniesiemy się do tego, co nas dotyczy. Więc usiądź wygodnie, albo przynajmniej mam nadzieję, że masz takie miejsce, w którym możesz spokojnie sobie tego odsłuchać, posłuchać, przeanalizować. I przechodzimy powoli do rad dla przyszłej mojej wersji na najbliższe dekady. Życzyłabym sobie tego. Dlaczego mielibyśmy się ograniczać, słuchajcie, jeżeli chodzi o lata? Samorozwój i rozwój osobisty, terapię, autoterapię mają to na celu, żeby człowiekowi żyło się lepiej. W związku z tym, jeżeli jest to moim głównym celem, żeby żyło mi się lepiej, to też z takim właśnie założeniem tworzę listę takich rad, porad, wskazówek, które będą służyć na przyszłość i które też będą takim, można powiedzieć, czasami takim zimnym prysznicem w ramach przypomnienia, że to już było, że to już znam, że to już do tego nie warto wracać, dlatego że tych szans było dawanych wiele, wiele, wiele i one nic tak naprawdę nie zmieniły. Może po części gdzieś tam wpłynęły odrobinkę na zmianę mnie, ale czy ja wiem, czy tak dużo? Pierwszą taką wskazówką, którą tutaj sobie zapisałam, taką radą, to jest to, żeby nie przejmować się tym, co mówią inni. Kolejna to nie muszę wszystkiego wiedzieć, nie muszę wszystkich zadowalać. Kolejna to mam prawo zmieniać swoje zdanie, bo każdy ma prawo zmieniać swoje zdanie. Jest z takiego prostego powodu, między innymi dlatego, że ty się zmieniasz, ja się zmieniam i to nie ma nic wspólnego z tym, że jesteśmy jacyś labilni czy kompulsywni, tylko że po prostu po namyśle, po przeanalizowaniu można zmienić zdanie bez intencji krzywdzenia drugiego człowieka. Że nasze standardy nie są standardami innych ludzi. Że dom, w którym nie było wystarczającej ilości ciepła czy miłości, nie jest domem, który powoduje, że twoje życie to koniec świata, że umiejętności kochania, bycia dla siebie dobrą, życzliwą, samowspółczującą można się nauczyć. Że masz prawo zmieniać otoczenie, że wszystko to, co dookoła się ciebie zmienia, ma prawo takim być i ty tak samo masz do tego święte prawo. Nie musisz tolerować łamania twoich granic. Twoje granice są świętością, powinny być takim murem, który ciebie chroni i daje ci wolność i przestrzeń do tego, żeby być sobą. Negatywne myśli i przekonania o sobie możesz zmienić, jeżeli tylko podejmiesz decyzję. Wysoka wrażliwość to nie jest choroba, ani nie jest to żadne zaburzenie. To ogromny zasób i dar, tylko od ciebie zależy, co z tym zrobisz. Kochać siebie, lubić i akceptować to nie powód do wstydu. To świadectwo odwagi i autentyczności i trampolina do życia w równowadze. Masz prawo odejść z toksycznego związku i żyć w szczęściu i radości.
Choroba to informacja, że nie stawiasz granic temu, co ciebie przekracza i stawiasz wszystko i wszystkich na pierwszym miejscu. Jak nie zadbasz o siebie, nikt tego za ciebie nie zrobi. Pokażesz jedynie światu i ludziom, którzy cię otaczają, że nie szanujesz siebie i można wejść ci na głowę. Znane? Jeżeli któryś z tych punktów jest ci znany lub koresponduje z tobą, to będzie mi bardzo miło, jak się właśnie wypowiesz w komentarzu. Na marzenia nigdy nie jest za późno, to kolejny punkt, kolejna wskazówka. Wiek to tylko liczba, ty decydujesz, kiedy będziesz gotowa na zmiany. I tutaj bardzo ważny element, który chciałabym podkreślić, metoda małych kroków. Po prostu dokonujesz zmiany, jeżeli masz potrzebę dokonywania zmiany w swoim tempie, małymi krokami. To jest twoje tempo, to jest twoje życie, to jest twoja rzeczywistość. To, że uwierzyłaś dawno temu w to, że musisz równać z innymi i że musisz mieć równie ambitne cele albo realizować czyjeś pomysły, to nie oznacza, że dalej to będzie twoją prawdą i że to w ogóle jest prawda. Pamiętaj o tym, proszę. Masz prawo odejść z pracy, która nie daje ci satysfakcji i powoduje, że nie rozwijasz swoich talentów i potencjału. Strach przed zmianą nie znika, ale działanie dodaje pewności siebie i satysfakcji. Kolejny punkt, kolejna wskazówka mówi o ambicji. Ambicja to nic złego. Twoje sukcesy nie muszą być tożsame z sukcesami innych. To twoje życie, masz prawo przeżyć je w zgodzie ze sobą. Toksyczne relacje, toksyczne znajomości zabierają lata, odbierają siłę i energię do działania, pogłębiają kompleksy. Odbierają pewność siebie, zaniżają poczucie własnej wartości, zabierają tlen. I tak naprawdę już przerobione miliony razy niczego do twojego życia nie wnoszą. Szybki sukces niczego nie uczy. Najwięcej uczymy się w kryzysie. To najwięcej wnosi do naszego życia. Kryzysy oczywiście są bolesne, są dotkliwe. Bardzo często jest tak, że przypłacamy je różnego rodzaju dolegliwościami, czasami nerwicą, czasami depresją, czasami różnymi innymi nieprzyjemnymi doznaniami. Natomiast nie zmienia to faktu, że tak, dzięki tym procesom, albo przez takie procesy, albo w takich procesach człowiek najwięcej wynosi i dowiaduje się też o sobie. I dowiaduje się również o tym, kim się otacza dookoła. To też taka, myślę, że ważna informacja. Po przemocy narcystycznej życie już nie jest takie samo jak przed. Jeżeli jesteś gotowa na zmiany, i na to, żeby zacząć stawiać granice, na to, żeby w końcu postawić na siebie i postawić siebie przede wszystkim na pierwszym miejscu bez poczucia winy i zadawać sobie pytania, czego ja dzisiaj chcę, czego ja potrzebuję. To już jest naprawdę bardzo dużo. Uczymy się życzliwości wobec siebie i samowspółczucia. To też taka informacja, taka wskazówka polegająca na tym, żeby o tym sobie przypominać, że ty masz prawo do tego, żeby dzisiaj sobie samowspółczuć, jeżeli tego potrzebujesz, że masz prawo do tego, żeby być dla siebie życzliwa, dobra, żeby siebie przytulić, żeby siebie ukochać, żeby siebie zrozumieć. Nawet wtedy, kiedy jesteś niefajna, jakaś taka niepodobająca się w tym momencie, to też cały czas jesteś ty. Nic nie trwa wiecznie, a najszybciej przekonasz się o tym, kiedy zaczniesz realizować swoje marzenia, osiągać sukcesy, które są definicją twojego sukcesu i staniesz się niezależna emocjonalnie. Wówczas otoczenie naturalnie się zmieni. To niczego nie mówi o tobie, to jedynie pokazuje, że czyjeś ograniczenia nie są twoimi potrzebami. Przyjdzie nowe. To jest taki punkt, w którym taki moment, w którym bardzo dużo jest przestrzeni na to, że by przestać się przejmować tym, że tak wiele dookoła się zmienia, że ludzie potrafią na przykład ci zazdrościć i że to naprawdę niczego nie wniesie dobrego, jeżeli ty będziesz siedzieć i się zastanawiać i sabotować swoje działania, czy też plany, marzenia, tylko dlatego, że komuś się to nie podoba. No nie podoba się i tyle, ale ty idziesz dalej. Następna wskazówka, następny punkt. Masz prawo dokonywać zmian w swoim tempie i nie musisz być tym sama. Proszenie o pomoc to jest coś, co jest w ogóle niesamowite, jak się człowiek tego nauczy. Właściwych ludzi, a jak trzeba specjalistów, to świadectwo dojrzałości i dowód na to, że potrafisz się sobą zająć. Życie nie polega jedynie na przeżyciu. Jeżeli masz apetyt na więcej, masz święte prawo do swoich planów, realizacji celów, nawet jeżeli są odmienne od twojego otoczenia. Nie oczekuj od innych, że będą rozumieć ciebie i twoje potrzeby, bo to twoje życie. Nie oczekuj od innych i świata, że wszyscy będą rozumieć twoją wysoką wrażliwość, że będą rozumieć reakcję na wszystkie sytuacje, których doświadczasz, na bodźce, dystraktory, bo po prostu ten ktoś po drugiej stronie nie jest tobą. No chyba że jest to osoba z cechą wysokiej wrażliwości, no to jest w stanie przynajmniej zrozumieć po części, co czujesz. Nie przyjmuj rad od ludzi, którzy nigdy nie byli na miejscu, do którego dążysz. To zawsze będzie czyjaś projekcja i czyjeś ograniczenia. Kolejna wskazówka, albo w zasadzie taka rada, że zmiana jest naturalną częścią życia i każdy ma prawo obawiać się jej, tak? Każdy ma prawo i za każdym razem ona jest gdzieś tam dotknięta czy muśnięta lękiem, ale to nie powód, aby nic nie zmieniać, aby nie ruszać z miejsca. To nie jest powód. To jest tylko po prostu moment, w którym warto się zastanowić, kto lub co mogłoby mi pomóc w tym, w realizacji mojego marzenia, może celu, może potrzeby. Nazwij to sobie tak, jak lubisz, tak jak chcesz i tak, jak to do ciebie przemawia.
Kolejna ważna wskazówka, że wyjście z uzależnienia od toksycznej relacji jest możliwe, ale wymaga pracy własnej i decyzji. Decyzji, samostanowienia, decyzji o tym, że ja już tak nie chcę, że ja chcę innego życia. Że nie ma ludzi niezastąpionych i bycie lojalnym i naiwnie oddany wobec czegoś, co nas niszczy, nigdy niczego nie zmieni. Świat i tak dalej się będzie kręcił bez nas. Że okazywanie emocji to nie zbrodnia i nie jest oznaką słabości, a człowieczeństwa. Że masz prawo zmieniać zdanie bez tłumaczenia się z tego. Żeby pozwolić odejść z naszego życia <clears throat> tym, którzy dłużej już nie chcą być z nami. To jest też takie bardzo, myślę, że ważny punkt, bo to jest taki punkt, w którym bardzo często człowiek myśli sobie, że a jeszcze pomoże, a jeszcze wesprze, a jeszcze przecież mu się uda uratować, a może pozadowala, a może jeszcze coś zrobi. Ale jak ja to mówię, do tanga trzeba dwojga. Że są przyjaźnie, znajomości, które mają prawo się skończyć i nie musisz ich na siłę podtrzymywać. Że masz prawo do swoich wartości i wszystko jest z tobą okej. Że poznanie siebie może ci zająć więcej niż jedną terapię, kurs, coaching lub nawet jeden rok. Że to wymaga czasu, a i tak może się zmienić i potrzebować czegoś innego. I tutaj jeszcze bym tak rozwinęła, myślę sobie, że takie poczucie mi to bardzo dużo daje od lat, że ten rozwój, że ta praca nad sobą, że czasami mam prawo zwolnić, a czasami biegnę szybciej i że ty też masz takie prawo, tak na marginesie, tylko pytanie, czy sobie dajesz na to przyzwolenie, może trwać do końca życia i jeszcze jeden dzień dłużej. Że to w ogóle jest takie fajne, że tak naprawdę dzisiaj rozmawiamy sobie o tych radach na przyszłość, o to, co byś poradziła sobie na przyszłość, żeby właśnie żyć, zacząć żyć, zacząć doświadczać, zacząć odcinać kupony od tego, na co zasługujesz, żeby wyciągać wnioski z tych doświadczeń, a jeżeli tego nie umiesz zrobić sama, to po prostu poprosić o pomoc i jakby otworzyć sobie to okno na świat. I to też bardzo mocno zmienia perspektywę i daje taką ulgę i nie ma takiego poczucia presji, że coś musisz na wczoraj. Pomyśl o tym. Że wracanie do toksycznego partnera i dawanie wielu szans się zdarza i nie przekreśla ciebie jako człowieka, a jedynie pokazuje, gdzie ze sobą jesteś. W psychologii zresztą jest bardzo znany taki właśnie nawrót i wielokrotne powracanie do takich schematów. Narcyzi manipulują naprawdę w prosty sposób, zaczynając gotować swoją ofiarę niczym żabę. Znamy to, nie? Ta gotująca się żaba w tym garze. Odrzucania jej okruchów na początku znajomości w postaci komplementów, adorowania i okazywania ogromnej ilości uwagi. Uważaj na to, to iluzja.
I ostatnia wskazówka, wiem, że tego jest sporo, ale jakaś taka potrzeba zrodziła się we mnie. Nauka odpoczywania i relaksu oraz dbania o siebie jest bardzo ważna i nie jest oznaką lenistwa. I z tymi właśnie wskazówkami, które tutaj przygotowałam, radami dla siebie na przyszłość, na kolejne lata, zostawiam Ciebie, zapraszając jednocześnie właśnie do tej wspomnianej refleksji, do tego ćwiczenia z kartką papieru i długopisem i zastanowienia się nad tym, jakie Ty chciałabyś dać rady dla siebie na przyszłość, z jakimi Ty wnioskami wchodzisz w te kolejne lata. I nie muszą być wcale urodziny, <laughs> tak jak jest u mnie, bo to akurat jest jeden z powodów, z którym było mi łatwiej tutaj do Ciebie dzisiaj przyjść. Natomiast każdy dzień jest świętem. Pamiętaj o tym. Dlaczego? Dlatego, że otwierasz rano oczy, dlatego, że zrobiłaś dla siebie na pewno bardzo dużo do tego momentu życia, żeby być tutaj i słuchać tych podcastów. Dlatego, że warto docenić siebie za to, że się jest po prostu, że wcale nie musisz osiągać spektakularnych celów i realizacji jakichś wyimaginowanych potrzeb, żeby czuć się ważna, bo samo to, że jesteś, to już jest bardzo dużo. Więc to jest taka rzecz, którą naprawdę warto pamiętać. No i mam nadzieję, że Tobie ten podcast da równie dużo takich przestrzeni do tego, żeby właśnie poeksplorować to swoje życie, poprzyglądać się temu, w czym jesteś i wyciągnąć wnioski na przyszłość. Jeżeli uznasz, że potrzebujesz w jakimś zakresie wsparcia, to oczywiście ja zapraszam serdecznie do kontaktu. Kontakt do mnie jest w opisie tego podcastu. I taka rzecz jeszcze na koniec, taka refleksja mi teraz naszła po całym tym materiale, że naprawdę wszystko to, co myślimy o sobie, z biegiem lat ulega zmianie. I to jest takie fajne, ponieważ to świadczy tylko o tym, że my tak bardzo potrafimy ewoluować jako ludzie, że jeżeli tylko dajemy sobie szansę na to, żeby było lepiej i inaczej, dla nas lepiej i inaczej, mimo wysiłku, mimo tego, że boimy się na pewnym etapie, to może się wiele zmienić i możemy się mylić. To też jest jeszcze taka jedna rzecz. Masz prawo się mylić i to niczego nie zmienia o tobie. To tylko po prostu świadczy o tym, że jesteś taka ludzka, taka prawdziwa, taka autentyczna. A sam fakt, że myślisz o tym, co będzie dalej i planujesz, świadczy o ogromnej woli życia i tym, że masz potrzebę po prostu bycia ze sobą i życia codziennie pewnie najlepiej, jak tylko potrafisz. Wszystkiego dobrego życzę i do usłyszenia w kolejnym podcaście.